Depresja, nerwica, fobie, stany lękowe, schizofrenia i wszystkie inne zaburzenia psychiczne to w Polsce ciągle temat tabu. Polacy chodzą do lekarza z przeziębieniem, grypą, zapaleniem ucha czy złamaną ręką, ale żeby z depresją? Tymczasem okazuje się, że problemy z psychiką ma coraz więcej z nas. Ból istnienia nie omija również gwiazd, które często uginają się pod ciężarem popularności, załamują z powodu krytyki czy artystycznego marazmu. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o tych, którzy przełamali wstyd i publicznie przyznali się do swoich problemów psychicznych. Edyta Bartosiewicz zniknęła z showbiznesu na ponad dekadę. Dziś po ośmiu latach psychoterapii w końcu wraca na scenę. Artystka przyznała publicznie, że pod koniec lat dziewięćdziesiątych, kiedy pojawiły się jej pierwsze problemy z psychiką, wstydziła się poprosić o pomoc specjalistów. Długo bała się okazać słabość, przyznać, że nie daje sobie rady. Myślała, że świat ją zlinczuje, wyszydzi i wyśmieje. Kilkukrotnie wchodziła z zespołem do studia, próbowała nagrywać, ale jej głos nie brzmiał tak jak kiedyś. Myślała, że to chwilowe problemy, ale było coraz gorzej. Choroba całkowicie przejęła nad nią kontrolę. Nie była w stanie tworzyć, a na scenie paraliżował ją lęk. Dlatego nie dawała koncertów. Edyta przyznaje, że prowadziła mało higieniczny tryb życia, roztyła się i rzadko wychodziła z domu. Kiedy w dwa tysiące ósmym roku wystąpiła u boku Krzysztofa Krawczyka na festiwalu Top Trendy, fani myśleli, że wróciła na dobre. Prawda jest taka, że na występ namawiano ją miesiącami i do końca nie było wiadome, czy wyjdzie w ogóle na scenę. Wyszła, ale podczas pobytu w Sopocie nie udzielała wywiadów, nie opuszczała hotelu i nawet posiłki zamawiała do pokoju. Wokalistka potrzebowała jeszcze kilku lat, żeby dojść do siebie i ostatecznie rozprawić się z depresją. pierwszego października ukazała się płyta Renovatio. Miejmy nadzieję, że tym albumem Edyta rozpocznie nowy rozdział w swojej karierze. Problemy z psychiką często występują u osób, które miały trudne dzieciństwo. Tak jest w przypadku Kory Jackowskiej, która żyła w biedzie i była molestowana przez księdza. Dramatyczne doświadczenia z dzieciństwa doprowadziły do tego, że piosenkarka przez lata cierpiała na depresję. Często kładła się spać z pragnieniem, żeby się już nie obudzić. Nie chciało jej się żyć. Wielokrotnie myślała, żeby ze sobą skończyć, aż do momentu, kiedy naprawdę otarła się o śmierć. Artystka podcięła sobie żyły. Cudem udało się ją uratować. Z nerwicą lękową i depresją przez długi czas walczyła zawsze uśmiechnięta i pogodna Jolanta Fraszyńska. Rozbicie wewnętrzne miało destrukcyjny wpływ na jej organizm, do tego stopnia, że podczas jednego ze spektakli aktorka straciła przytomność. Dręczyły ją nieuporządkowane sprawy rodzinne. Nie mogła zrozumieć i zaakceptować tego, że opuścił ją ojciec. Aktorka zdecydowała się na tak zwane ustawienia rodzinne u kontrowersyjnego niemieckiego psychoterapeuty Berta Hellingera. Dzięki tej formie psychoterapii uporządkowała sprawy, które od wielu miesięcy spędzały jej sen z powiek. Po latach postanowiła też pojednać się z człowiekiem, który kiedyś nie chciał mieć z nią nic wspólnego. Dziś aktorka swobodnie mówi o swojej chorobie. Przez dwa lata była ambasadorką ogólnopolskiej kampanii społecznej Forum Przeciw Depresji.
Na zaburzenia psychiczne równie często co kobiety cierpią mężczyźni, lecz im pewnie trudniej się do nich przyznać. Tabu postanowił przełamać Sebastian Karpiel-Bułecka, który w wywiadzie dla miesięcznika Twój Styl opowiedział o swojej chorobie. Artysta przyznał, że przez stany depresyjne nie miał siły wstawać rano z łóżka. Żył w ciągłym napięciu, nieustannie towarzyszyła mu myśl o śmierci. Po kilku latach chorobę udało mu się pokonać dzięki psychoterapii. Z podobnym problemem zmagał się Kazik Staszewski. Muzyk wyznał, że przez trzy lata był w wielkim dołku życiowym i twórczym. Nie miał ochoty wychodzić z domu, spotykać się ze znajomymi, a co dopiero nagrywać nowe piosenki. Paweł Królikowski był bliski popełnienia samobójstwa. Przez dwa lata nie mógł znaleźć pracy. Był na tyle zdesperowany, że rozważał możliwość występowania jako święty Mikołaj. Do tego doszły problemy ze zdrowiem. Aktor miał sparaliżowaną połowę twarzy i wyglądał jak ofiara nieudanego eksperymentu medycznego. Kryzys był tak dotkliwy, że artysta zdecydował ze sobą skończyć. Na szczęście pomocną dłoń wyciągnął przyjaciel, Jan Jakub Kolski, który zaproponował mu rolę w filmie i ułatwił powrót do zawodu. W Hollywood pewnie ciężko byłoby znaleźć gwiazdę, która nie cierpi na zaburzenia psychiczne. Tyle, że tam wizyta u psychoterapeuty jest traktowana tak samo jak wizyta u internisty. Do problemów ze zdrowiem psychicznym przyznaje się wiele sław, między innymi Katy Perry. Gwiazda wyznała, że cierpi na zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne, znane szerzej jako nerwica natręctw. Piosenkarka często wpada w złość, gdy napotyka najdrobniejsze problemy. Objawy choroby nasilają się w trakcie tras koncertowych. Katy staje się wtedy bardzo drażliwa, złości ją prawie wszystko. Często bez przyczyny wpada w panikę i zaczyna się dusić. Najgorzej znosi ślady palców na okularach przeciwsłonecznych i sierść zwierząt na swoim ubraniu. Znana supermodelka Olivia Munn choruje na trichotillomanię, czyli uporczywe wyrywanie sobie włosów. Seksbomba nie oszczędza włosów na głowie, ale także brwi i rzęs. Anthony Hopkins cierpi na łagodną postać schizofrenii. Aktor często słyszy głosy, jednak nauczył się radzić sobie z tym problemem i choroba nie przeszkadza mu w pracy. Gwiazdor jest pod stałą opieką psychiatry. Zdaniem Woody'ego Allena prawie całe Hollywood zmaga się z jakimiś lękami i zaburzeniami psychicznymi. On również. Wielki reżyser ma chyba wszystkie możliwe fobie i neurozy świata. Boi się latać samolotami, jeździć windą, wchodzić do tuneli i fatalnie czuje się w tłumie. Życie w ciągłym napięciu, strach przed wpadką, trudne dzieciństwo czy zawodowe niepowodzenia sprawiają, że coraz więcej gwiazd cierpi na zaburzenia psychiczne. Niestety w obawie przed brukowcami, odrzuceniem i brakiem zrozumienia wiele z nich nie chce mówić o swoich problemach publicznie. Na dzisiaj kończymy. Forum poniżej czeka na wasze wpisy, a ja jak zawsze na kolejne lajki na naszym facebookowym profilu. Jeśli macie jakieś pomysły na nowe odcinki naszego programu, ślijcie je na plotkarnia małpa w p kropka t v. Nie zapominajcie też o zaglądaniu na celebryci kropka w p kropka t v, gdzie czekają na Was wywiady z gwiazdami showbiznesu.
To, co Ania zrobiła, jest bardzo bardzo odważne tak naprawdę i myślę, że ona robi coś, na co każdy w takiej sytuacji może mieć ochotę, ale nie każdy się odważy coś takiego zrobić, bo, bo tak jak ktoś niedawno powiedział, prawo jest po stronie tych ludzi. Oni bardzo dobrze znają polskie prawo i bardzo dobrze wiedzą, na co mogą, mogą sobie pozwolić, co czyni osoby fotografowane właściwie bez, bezradnymi.
Pamiętajcie także, że możecie nas oglądać nie tylko na komputerach. Dzięki naszej aplikacji jesteśmy dostępni na wszystkich urządzeniach mobilnych z systemem Android. Szczegóły znajdziecie na android kropka w p kropka t v.
Dzięki darmowej aplikacji W P T V na urządzenia mobilne będziecie mieć dostęp do wszystkich naszych produkcji. Aplikacja oferuje wiele użytecznych funkcji, takich jak udostępnianie plików czy tworzenie playlist z ulubionymi programami. Aplikacja dostępna jest na wszystkie urządzenia mobilne z systemem Android, takie jak smartfony czy tablety. Więcej informacji znajdziecie na stronie android kropka w p kropka t v.
Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia wkrótce.